Ja chciałbym bardzo krótko, bo mamy napięty dzień, a pewnie jest też okazja do rozmowy i zadania pytań. Chciałem powiedzieć w dwóch zdaniach i przypomnieć, że sprawa stworzenia programu, wprowadzenia tego tematu walki z rakiem na forum europejskie w tak szybki i sprawny sposób jest zasługą polskiej delegacji. Kosiniak-Kamysz jako przewodniczący P S L-u wnosił ten problem w naszej polskiej kampanii. Jako Koalicja Europejska zobowiązaliśmy się do tego, by stworzyć warunki dla Euro- zbudowania europejskiej strategii jako priorytet polskiej delegacji P O P S L. Pani przewodnicząca Ewa Kopacz wniosła ten temat na prezydium, chyba pierwszym prezydium, które odbyło się po wyborach w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku i już we wrześniu tego roku mieliśmy rezolucję parlamentu dość jednomyślną na ten temat, że to cywilizacyjne wyzwanie skutecznej walki z rakiem powinno się stać europejskim wspólnym działaniem. I tak powstała komisja, komisja, która ma status komisji specjalnej, pracuje przez rok według regulaminu, aczkolwiek dzisiaj złożymy wniosek o przedłużenie jej pracy zgodnie z regulaminem co najmniej o sześć miesięcy, żeby no, w tych trudnych czasach pandemii można było doprowadzić też do takiego finału, który ogłoszenie raportu będzie mógł, będzie mogło być przedstawione w warunkach no, już pozapandemicznych. I chciałem powiedzieć, że to też jest komisja, która pracuje i pokazuje, jak można pracować ponad podziałami, bo przewodniczący Bartosz Arłukowicz, Polak, to jest też ważne, że ta inicjatywa ciągle ma polską, taką bardzo silną, bardzo silne przewodnictwo. To to przewodnictwo widać jeszcze bardziej, kiedy podkreślę, że dobrze współpracującą i drugą osobą w tej komisji, pierwszą wiceprzewodniczącą jest pani Kopcińska, reprezentująca Prawo, słucham, Prawo i Sprawiedliwość.
Mamy kłopoty techniczne.
Więc można powiedzieć, że dla ważnych celów warto. I to jest dobry przykład, by pracować szeroko ponad podziałami, bo ta kwestia walki z rakiem nie ma barwy partyjnej, ma rzeczywiście wymiar takiego cywilizacyjnego wyzwania i uważam, że ten kierunek myślenia, nie wiedzieliśmy wtedy, że będzie pandemia i że zdrowie jako tako i bezpieczeństwo tak bardzo zdominowały w ogóle polską politykę, polską, w ogóle pols-, politykę europejską, że to jest prawdziwe wyzwanie Future of Europe w formie praktycznej.
Chciałbym oddać głos pani przewodniczącej Ewie Kopacz, bo od niej się zaczęła praca komisji, Bartoszowi Arłukowiczowi jako przewodniczącemu, który opowie o tych planach i działaniach, ale też chciałbym może w tym miejscu, jeżeli to naruszę trochę, ale Krzysztof Hetman jest drugim współprzewodniczącym naszej delegacji.
Dzień dobry.
Gdyby Krzysztof Hetman mógł jeszcze w imieniu P S L u też jedno zdanie powiedzieć, to myślę, że to byłby dobry początek. Możemy się tak umówić? Krzysztof jest z nami?
Jestem, jestem, uciekłem tak. Na chwilę gdzieś. Już jestem.
Czy chciałbyś jeszcze w imieniu szefostwa, czyli naszym, jednym zdaniem skomentować?
W związku z tym, że mnie akurat wyrzuciło wtedy, Andrzej, jak mówiłeś, a zawsze robisz najlepiej.
Ale mówiłem bardzo słusznie i dobrze w twoim imieniu też.
Tak, i jestem przekonany, że zrobiłeś to jak zwykle doskonale i nie, nie mam absolutnie potrzeby niczego po tobie powtarzać ani um, dopowiadać, także na razie dziękuję, oddam koleżankom, kolegom głos. Koleżance i kolegom.
Dziękuję. To pani przewodnicząca Ewa Kopacz, bardzo proszę.
Dziękuję Ci bardzo, Andrzeju, dziękuję Ci bardzo, Krzysztof. Ja chcę tylko i wyłącznie podkreślić, jak ważny dzisiaj mamy dzień. Dzień, Międzynarodowy Dzień Walki z Rakiem, a więc dzień, w którym powinniśmy przede wszystkim pamiętać o skali żniwa śmiertelnego, jakie przynoszą nowotwory, jakie przynosi rak. Ludzie w tym szczególnym okresie, w okresie pandemii, chorzy na raka, są w wyjątkowo trudnej sytuacji. Po pierwsze, w wielu przypadkach sparaliżowani strachem, że mogą zarazić się wirusem, zbyt późno trafiali do swoich lekarzy, zbyt późno trafiali na diagnostykę. Czym to będzie skutkować? Otóż będą wtedy, kiedy, mam nadzieję, dość szybko wrócimy do normalności i wszystkie dostępne placówki służby zdrowia, które zajmują się leczeniem chorób nowotworowych, otworzą się na swoich pacjentów, będą w większości przyjmować pacjentów z zaawansowanym już niestety, zaawansowaną chorobą nowotworową, co oczywiście zmniejsza ich szanse na pełne wyzdrowienie. Ale też trzeba powiedzieć o jednej rzeczy, bardzo istotnej. Nikt nie spodziewał się pandemii, ale też nikt nie spodziewał się, że ta pandemia tak szybko obnaży niewydolność systemu opieki zdrowotnej.
Urszula Rzepczak, dziękuję. Byli najbardziej dotkniętą przez koronawirusa grupą zawodową.
Nikt nie spodziewał się, jak szybko ta pandemia obnaży niedobór kadr medycznych zajmujących się pacjentami w każdym kraju europejskim.
Pracownicy
Nikt nie spodziewał się, jak ta pandemia szybko obnaży niedobór sprzętu, chociażby sprzętu do diagnostyki, ale też sprzętu do leczenia, tego mniej i bardziej zaawansowanego, mówię o respiratorach czy o ECMO.
Dzisiaj możemy powiedzieć, że pacjenci z chorobami nowotworowymi, pacjenci z rakiem są wyjątk- w wyjątkowo trudnej sytuacji. Pamiętajmy, że odwołano około czterdzieści cztery procent operacji onkologicznych według Europejskiego Towarzystwa Onkologii Medycznej, że w około dziesięciu procentach pacjentów, około dziesięć procent pacjentów opuściło co najmniej jeden cykl chemioterapii. Nie zapominajmy o brakujących lekach i dostawach leków. O tym wszystkim trzeba mówić właśnie w takim gronie jak ci, którzy tu przed Państwem, a więc ciężko pracujący w Komisji do Spraw Walki z Rakiem. Bartek stoi na czele tej komisji i mimo tego trudnego okresu potrafił zorganizować wysłuchania najpotężniejszych głów z całej Europy, głów, które zajmują się na co dzień leczeniem pacjentów onkologicznych. Ale naszym zadaniem jako polityków pracujących w tej komisji jest przede wszystkim zniesienie tych nierówności w dostępie do nowoczesnej diagnostyki, w dostępie do nowoczesnych leków już w obszarze Europy, państw europejskich. Pamiętajmy, że na przykład u nas w Polsce robi się zdecydowanie mniej badań klinicznych niż w krajach Europy Zachodniej. Chcemy, żeby nasi polscy pacjenci byli bezpieczni wtedy, kiedy są w remisji. Chciałabym, żeby polscy pacjenci mieli zagwarantowane szybką diagnostykę i bardzo szybkie, szybkie wdrożenie leczenia najnowocześniejszymi technologiami, które są dostępne w Europie. I o to będziemy w ramach tej naszej komisji walczyć. Dziękuję Ci, Bartku, bo uważam, że przewodzisz grupie, która będzie robić kawał dobrej roboty dla polskich onkologicznych pacjentów. A dzisiaj w tym wyjątkowym dniu nie zapominajmy, że co roku ginie około dziesięć milionów pacjentów z powodu raka. Pewnie wielu z nich ten czas, który w tej chwili mamy w pandemii, spędza samotnie. A więc apeluję do wszystkich tych, którzy dzisiaj nie są chorzy na raka. Pamiętajmy o naszych bliskich, ale też sąsiadach, znajomych, którzy cierpią na tą chorobę, szczególnie w tym okresie pandemii. Dziękuję.
Dziękuję. Bartosz Arłukowicz, bardzo proszę, przewodniczący Komisji Specjalnej.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, pani premier, koleżanki i koledzy. Powołanie speckomisji do spraw walki z rakiem w Parlamencie Europejskim to przełom, dlatego że przez całe lata funkcjonowania Europejskiej, Unii Europejskiej, Parlamentu Europejskiego de facto nie było ciała skierowanego w konkretnym celu walki z określoną chorobą.
Pandemia i rak to są dwie walki cywilizacyjne, które stoją dzisiaj przed Europą. Z pandemią walczymy i z rakiem też walczymy. I brak koordynacji, różnice w dostępie do nowoczesnego leczenia, do nowoczesnych terapii w, w odniesieniu geograficznym, to jest coś, z czym musimy sobie poradzić. Europa musi stawić czoła. Nie może być tak, że pacjent ze wschodniej Europy czy z południowej Europy ma gorszy dostęp niż ten pacjent z zachodniej Europy. Ta komisja pracuje w bardzo wielu aspektach. Pracujemy nad profilaktyką, nad nowoczesnym leczeniem, nad stworzeniem baz danych europejskich, nad umożliwieniem kształcenia kadr medycznych, wymiany informacji i nowoczesnych technologii. Dzisiaj także będzie bardzo ważne posiedzenie. Dzisiaj jest Światowy Dzień Walki z Rakiem. I dzisiaj dokładnie o godzinie trzynastej czterdzieści pięć rozpocznie się posiedzenie speckomisji do spraw walki z rakiem w temacie, który jest w tej chwili najbardziej pilnym tematem w całej Europie i świecie, a mianowicie dewastującym wpływie wirusa na onkologię, na leczenie pacjentów z rakiem. Dzisiaj pierwszy raz tak naprawdę porozmawiamy w panelu europejskim, w gronie ponad szesnastu państw europejskich na ten temat, co COVID zrobił z diagnostyką, leczeniem ludzi z rakiem. Ta rozmowa będzie bardzo trudna, dlatego że ona tak naprawdę pokaże, że COVID dewastuje onkologię w Polsce i w całej Europie. Będziemy dzisiaj także gościć Stellę Kyriakides, czyli komisarz do spraw zdrowia, która omówi strategię Komisji Europejskiej, która wczoraj została przedstawiona. Będzie mówiła także o miliardach euro przekierowanych na walkę z nowotworami. To są rzeczy przełomowe, które się dzisiaj dzieją w Europie i to jest niezwykle ważne, bo Europa tak naprawdę stawia dzisiaj czoła rakowi. Ale jest też ważne to, co się dzieje w Polsce, bo pacjenci chorują na raka, tak jak powiedziała pani premier Kopacz bardzo słusznie. Chorują w samotności. Dlaczego chorują w samotności, walczą o swoje życie w samotności? Dlatego, że nie mogą się narażać na zakażenie wirusem. W związku z tym często walczą sami. Oni muszą wracać do szpitala na kolejne chemioterapię i radioterapię. I ci pacjenci stanowią kluczową grupę, jaka w tej chwili powinna być zaszczepiona przeciwko COVID. Z tego miejsca apeluję do premiera i ministra zdrowia. Właściwie stawiamy oczekiwanie. Panie premierze, pacjenci z chorobą nowotworową, pacjenci walczący z rakiem nie potrzebują od panów infolinii. Oni potrzebują szczepienia, potrzebują odrębnej ścieżki szczepienia, szybkiego szczepienia onkologicznego w centrach i oddziałach onkologii. To nie jest tak, że pacjent z rakiem może czekać na termin. To termin ma czekać na pacjenta z rakiem, bo trzeba we, w odpowiednim momencie pacjenta zaszczepić między jedną a drugą chemioterapią czy radioterapią. I wiedzą o tym lekarze onkolodzy. W związku z tym to oni powinni szczepić. Stawiam dzisiaj pytanie premierowi Morawieckiemu. Gdzie ma się zaszczepić trzydziestolatek walczący z guzem mózgu?
Stawiam pytanie ministrowi zdrowia, gdzie ma się dzisiaj zaszczepić czterdziestoparoletnia kobieta, która ma raka piersi? Czy ona ma czekać na swoją grupę wiekową? Ma zapisać się na termin w grudniu? Oni nie mają czasu. Panie premierze, tu nie trzeba kolejnych slajdów. Tu trzeba wydać decyzję o zaszczepieniu ludzi z chorobą nowotworową. I kolejna grupa to są pacjenci po transplantacjach. Piszą transplantolodzy z całej Polski i Europy. Ci pacjenci wymagają szczepienia w określonym momencie ich choroby. To nie może być przypadkowy termin. Apeluję, apelujemy do premiera. Trzeba stworzyć szybką ścieżkę szczepienia ludzi z chorobą nowotworową. To jest wasze zadanie i obowiązek. Mówimy to w imieniu tysięcy ludzi walczących z rakiem. Nie słyszymy Andrzeja Halickiego.
Już jestem z powrotem. Adam Jarubas jest trzecim członkiem naszej delegacji w komisji. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa. My pamiętamy oczywiście, że, bo tu trzeba zastrzec, że ochrona zdrowia pozostaje nadal w kompetencji państw członkowskich, ale doświadczenia pandemii, doświadczenia czy świadomość tego, jak wielkim wyzwaniem cywilizacyjnym jest walka z rakiem. Raporty epidemiologiczne pokazują, że w ciągu najbliższych piętnastu lat wzrośnie o jedną czwartą liczba zachorowań na, na nowotwory. To kazało parlamentowi z inicjatywy naszej grupy politycznej, Europejskiej Partii Ludowej, podjąć ten ważny temat. To, że mamy swojego przewodniczącego, mówiąc kolokwialnie, z tej części Europy, która ma tak duże dystanse w dostępności do nowoczesnych terapii, w wyleczalności raka, bo trzeba wspomnieć, trzydzieści procent więcej ludzi umiera we wschodniej części Europy na raka. Mamy mniej około pięćdziesiąt procent najnowocześniejszych terapii lekowych, nowoczesnych technologii, które pozwalają walczyć z rakiem. Te dystanse jakoś trzeba nadrabiać. I ta inicjatywa, żeby z poziomu Komisji Europejskiej ustanowić Europejski Program Walki z Rakiem, wyposażyć go też w środki finansowe, bo samymi deklaracjami czy slajdami, tak jak przed chwilą pan poseł Arłukowicz wspomniał, no tutaj nie poprawimy, nie, nie spowodujemy istotnej zmiany jakościowej. Mamy cały pakiet budżetowy, mamy po raz pierwszy dostępny Europejski Program Zdrowia z wartością ponad pięć miliardów złotych, mamy fundusze regionalne, fundusze spójności, program Horyzont Europa z prawie setką miliardów euro ze specjalną misją ustanowioną w ramach tego programu, który ma jednoczyć wysiłki naukowców, medyków z całej Europy, doprowadzać do wymiany wiadomości i dostępu do nowoczesnych technologii po to, żeby skracać czas oczekiwania, skracać dystans, bo nie może być tych różnic pomiędzy krajami w Europie. Nie może być też różnic, patrząc na przykład na, na terytorium naszego kraju. Dzisiaj widać różnice w dostępności pacjentów z miasta i wsi. Ta filozofia, która przyświeca temu podejściu europejskiemu, jest bardzo słuszna. I jeden taki wątek, dzisiaj akurat mieliśmy też konferencję premiera z, z, z mojego województwa, z Kielc. A ja chcę podać przykład właśnie tego ośrodka z Kielc jako konsekwentnego dążenia przez wiele, wiele lat. Ja akurat miałem okazję tutaj przez dwanaście lat pełnić funkcję marszałka i nadzorować pracę centrum, ale już dzisiaj takie centra jak Bydgoszcz, jak, jak Poznań, Gdańsk czy Gliwice pracują nad bardzo nowoczesnymi technologiami. W przypadku Kielc jest to chociażby terapia spersonalizowana, inżynieria genetyczna w terapiach komórkowych. Dzisiaj, żeby wyleczyć niektóre rodzaje raka w Stanach Zjednoczonych, musimy zapłacić ponad milion złotych. Modyfikacja limfocytów pobranych z organizmu pacjenta, uzbrojenie ich genetyczne i wszczepienie z powrotem do organizmu daje możliwości już dzisiaj w Europie wyleczalności prawie w dziewięćdziesięciu procentach niektórych rodzajów raka. Takie technologie dzięki też środkom europejskim, dzięki temu, że, że jest ta świadomość z poziomu Europy, będą możliwe do, do wyleczenia i, i mam nadzieję, że rzeczywiście za dwadzieścia lat, tak jak brzmi motto naszego programu, nie będą ludzie umierać w Europie na raka. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Przechodzimy do pytań. Widzę parę osób. Czy są pytania? Pan Tomasz Bielecki. Agata, jeżeli mogłabyś, bo nie widzę czatu w tej chwili. Czy są pytania ze strony dziennikarzy? Bardzo proszę.
Na czacie nic nie ma, Andrzej.
Ja tak nie widzę właśnie żadnych pytań.
Zagadaliśmy Państwa.
Nie, nie ma, nie ma pytań na czacie.
Nie ma pytań. Jeżeli nie ma pytań, to dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Miłego dnia życzę.
Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękujemy również.